Przed chwileczką mogliśmy zaobserwować, w jaki sposób nale- nie należy przede wszystkim przechodzić przez jezdnię. W tym przypadku piesza z wózkiem nie upewniła się, czy może przejść bezpiecznie przez jezdnię, wtargnęła na drogę bezpośrednio pod jadący, przed jadący samochód. W tym przypadku naraziła na niebezpieczeństwo nie tylko siebie, ale również dziecko w tym wózku. Takie przypadki zdarzały się już w przeszłości i miejmy nadzieję, że piesi, którzy obserwują tą sytuację, będą wyciągali sobie tutaj takie wnioski, żeby potem bezpiecznie przechodzić. Przede wszystkim należy przechodzić zawsze zatrzymując się przed jezdnią. Trzeba się rozejrzeć w lewo, w prawo i jeszcze raz w lewo i dopiero wtedy, kiedy upewnimy się, że samochody się albo zatrzymały, albo że nic nie jedzie, dopiero wtedy możemy bezpiecznie przejść przez drogę. Poza tym taki wózek należałoby też oznakować dodatkowo w elementy odblaskowe, które na pewno poprawiają widoczność tego wózka na drodze i kierowca, kiedy wózek jako pierwszy wjeżdża na jezdnię, na pewno go zauważy i zacznie hamować.